Witajcie, z tej strony odkrywcaadik, który słuchacie kolejny materiał z serii Kaiserpunk. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mamy lekki kryzys, mianowicie z grą, ponieważ, no co, dalej jest tutaj bug technologiczny, czyli nasz progres technologiczny jest tutaj, jakby to powiedzieć, zatrzymany, zwłaszcza w kwestii militariów, a militaria są mi bardzo potrzebne, aby miał, no łatwo podbijać mapę świata, tak? A niestety, jakby to tutaj zobaczyć, to ja dosłownie, no stoję w miejscu w magiczny sposób, więc trochę słabo pod tym względem. Ale tak, teraz przechodzimy właśnie do gry. No i co? I w dzisiejszym odcinku tak naprawdę, może nawet w dzisiejszym materiale to wybuchnie wojna. Wojna na masową skalę.
Stand by.
Ale nie, chyba jeszcze nie wybuchnie wojna, bo mamy lekkie problemy nad produkcji bomb. No właśnie, bomby nam brakuje i to dość dużo. Bardzo ich dużo potrzebujemy. Więc chyba na razie taki progres podbojowy, czy właśnie ofensywa w tym kierunku, to chyba się na razie się zatrzyma. Po prostu nie mamy jak to zrobić. Chociaż w teorii, wiecie co, zawsze mógłbym to tak trochę dziwnie to zrobić. Po pierwsze, mogę negocjować, że oni mi tam sprzedadzą bombę, tak? A ja im sprzedam na przykład to, co mam najwięcej, czyli w tym przypadku amunicji prawie w ogóle nie zużywam. I jakbym zrobił takie negocjacje? No i co? Nic się nie dzieje. A. Czyli musimy czekać na umowę. No dobra, to czekamy na umowę, zobaczymy, czy nam się uda podpisać tę umowę, czy nie. Przez ten czas wrócimy tutaj do naszego miasta, zrobimy dalszy rozwój. Zobaczmy to, co jestem w stanie wyprodukować, to jeszcze się okaże. O, budynek stoi w płomieniach. Ty stoisz w płomieniach? A to co? To nie ma tutaj zasięgu? Jest tutaj zasięg, no to... Wow. To bardzo ciekawe, ale wiecie co, ja chyba tutaj wybuduję kolejną remizę strażacką. Remiza strażacka na razie tutaj będzie funkcjonować w tym miejscu. To oczywiście do naprawy. Tutaj oczywiście będziemy zwiększać też zasięg, żeby to wszystko ładnie tutaj funkcjonowało. Dobrze, czyli to jest załatwione. A więc tak, wróćmy tutaj, czy ja mogę cokolwiek produkować? Pytanie, czy ja mogę produkować wino?
Mogę produkować leki. Ale leków to ja nie widzę, aby zużywaj. Mogę produkować wino. Do tego potrzebuję winogrona. Dobra, to rozpoczniemy produkcję wina. Postawimy właśnie tutaj farmę. Czyli na początku zwykła farma związana z produkcją winogron. Czyli winnica. Winnica oczywiście powstanie tutaj. Ile ona zużywa pracowników? O, ona wymaga specjalistów. Wow. Taka tutaj odmiana. Że oni wymagają specjalistów. A nie tak jak myślałem. Do tego, z tego co widzę, budynek jeszcze wymaga prąd. Ale też oczywiście tutaj wieżę ciśnień. Jeszcze damy tutaj zwykłą turbinę wiatrową. Dobra, produkcja już jest. Nie mogę to rozbudować, bo moja technologia stoi w miejscu. Więc trochę słabo. Ale dobra, chociaż winnica pracuje tak, to mogę tutaj postawić ten nowy zakład, czyli właśnie destylarnia wina. Destylarnia wina, która powstanie, a nawet i tutaj. Pytanie, czy tam jeden zakład mi wystarczy? Chyba tak. Nie jestem tego pewny, ale może. Oczywiście lepsze przechowanie magazynu. Wiecie co? Jeszcze jedną taką destylarnię wina bym postawił. O, i niech tak to właśnie tutaj funkcjonuje ładnie. Tutaj bym postawił jedną podstację, a jeszcze wieżę ciśnień. Też jest dobrze. Problem z zaopatrzeniem.
Loud and clear.
Siły powietrzne nie mają zaopatrzenia, bo... No bo co? No ja nie mam jak tutaj robić, tak? No ale to jest smutne, że bot się rozwija, więc ja nie wiem, czy w ogóle nam uda się osiągnąć ten cel, bo... No kurczę, bot ma przeogromną przewagę, jak sami widzicie. Ja nie mam co zrobić po prostu. Ewentualnie mogę zatrzymać tą serię na jakiś czas i tyle. A co dalej będzie, to się okaże. Mam nadzieję, że do tego czasu ten bug zostanie naprawiony, bo jak nie zostanie naprawiony, no to... No co? No to zamknę po prostu, będzie koniec, przedwczesny koniec serii przez buga. Bo innej, jakby to powiedzieć... No, innej sytuacji ja nie widzę po prostu w tym kierunku, o tak powiem. Więc na razie sytuacja jest taka nad tą serią bardzo niepewna. Ale dobra, mamy produkcję wina, więc tutaj ja... Czy ja mogę produkować telewizory? Nie, nie mogę. Ale mam części elektryczne, więc w teorii mogę.
Bo dzieło takie produkty ja produkuję tutaj. Ten budynek nie pracuje, bo nie wiem dlaczego. No będzie tutaj na pewno rampę załadunkową, żeby to szybciej trwało. No. Postawiłem tutaj kolejną fabrykę sprzętu AGD. W tym przypadku to będzie fabryka związana z produkcją właśnie gramofonów. Gramofony wymagają takie towary jak tarcice i jeszcze miedź. No tutaj też jest produkcja odpalona. Nie wiem, jak tam z moim uzbrojeniem, szczerze mówiąc.
Stand by.
Okej, ta flota nie jest jakoś specjalnie ogromna. Ale bardziej mnie martwią tutaj siły zbrojne przeciwnika. To, co mnie też bardzo tutaj wkurza, że w tej grze nie pisze, że boty mają coś takiego jak zaopatrzenie. Czyli jakby to wyglądało, że tylko gracz trzyma tą mechanikę zaopatrzenia. Więc tutaj jest troszeczkę takie sztuczne umacnianie właśnie bota. Co oczywiście nie lubię takie coś w grach. Tylko żeby były, jak to się mówi, no równe szanse, tak? No ale nie w tym przypadku. Dobra, zwiększymy troszeczkę populację naszej grupy społecznej. Brakuje nam powoli ubrań. I tutaj eleganckich ubrań oczywiście. Tak więc budujemy tutaj kolejny zakład włókienniczy. I jeszcze zwykły zakład taki. I kolejny zakład włókienniczy w tym miejscu. Znaczy odzieżowy. No i dobra, tutaj mamy rozwiniętą produkcję. Fajnie. Tutaj nowa dzielnica mieszkalna. Robotników oczywiście.
Wszystko masz tutaj dostęp ładny, to dobrze. Niech tak pozostanie. Tutaj jeszcze tak to zbudujemy. Wiecie co, ja bym też jeszcze zwiększył bardziej produkcję. Na przykład bym tutaj wybudował budynek związany z produkcją chemikaliów. Dokładnie, chemikalia będą mi bardzo potrzebne. I nawet bym jeszcze tutaj postawił kolejny skład w tym miejscu. Dobra. I chyba bym jeszcze postawił takie dwa magazyny, żebym zwiększył ogólną przestrzeń magazynową. A więc tak, tutaj będzie takie ogólne przechowanie. Przechowanie sprzętu. Tutaj podobna sytuacja. I jeszcze raz, a może tutaj paliwa. Ok. Czyli to ładnie funkcjonuje. Tutaj postawimy nowe budynki właśnie naszej grupy społecznej, czy tutaj producentów. Co jest, nie mogę postawić? A teraz mogę. Dobra, tutaj oczywiście to tak. To pójdzie tak. Dobrze. Czy to wszystko ładnie tutaj funkcjonuje? Potrzebujemy zwiększyć produkcję, z tego co widzę, warzyw, to na pewno. Chleba nawet i jeszcze mięsa. Więc trzeba będzie rozbudować dość mocno produkcję upraw. One nie mają tutaj dostępu oczywiście do magazynu. Dobra.
Jeszcze tutaj oczywiście dodamy budynek typu właśnie rancho, czyli zwiększenie produkcji mięsa. Tak wiem, że jest problem z zaopatrzeniem armii.
Loud and clear. Loud and clear.
W ogóle tak się zastanawiam, na jakiej zasadzie działa wyniszczanie.
Go ahead.
Bo w ogóle i tak jestem zdziwiony, że armia aż tyle zużywa właśnie sprzętu, jeśli mowa o zaopatrzenie. Bardzo to jest dziwne, mechanika. I też nie wiem, do czego są leki, bo niby możemy produkować leki, ale... No ale... Nie widzę, żeby na przykład specjaliści wymagali lekarstw, tak? No nie ma tutaj takiej funkcji. Więc jak dla mnie to jest bardzo dziwne. Więc nie wiem, do czego są lekarstwa. Może gdybym postawił, to bym zobaczył. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć teraz. Dalej nie masz? Wow, tutaj jest ogromne zużycie prądu. Teraz już mamy prąd. Czyli co? Kolejna elektrownia gazowa. No na to wygląda. Kolejna elektrownia. Czyli nowa elektrownia oczywiście tutaj powstanie. Dobra. No patrzcie, transport idzie. Tak wiem, troszeczkę to jest dziwne, że ja handluję tutaj z tą frakcją, a planuję ją zaatakować.
Stand by.
Tak od strony lądowej to ja bym się przebił, żeby ich zniszczyć, ale od strony morskiej to oni mają ogromną przewagę. Co mogą mnie zniszczyć tutaj dosłownie. I to jest właśnie dość duże ryzyko. A niestety ja nie mam jak się rozwijać i tutaj jest właśnie taki ten problem, niestety. Dalej mnie zastanawia produkcja leków i wiecie co, ja chyba bym postawił ten zakład, ale nie wiem do czego są leki, bo nigdy nie widziałem tutaj jakąś recepturę związaną z tą, więc dla mnie to jest dosłownie znak zapytania, co dokładnie to daje, co to powoduje, bo ja kompletnie po prostu, jakby to powiedzieć, nie wiem. Ale budynek tak się prezentuje, jak widzicie.
Aha, używane jest w przypadku epidemii, ale żadnej epidemii nie było, jeśli dobrze pamiętam. Więc szczerze mówiąc ciężko mi powiedzieć, o co tutaj biega. Dobrze, tutaj rozbudowa rafinerii, to będzie oczywiście sama produkcja paliwa. Zostało osiągnięcie za nawiązanie umowy handlowej. Produkcja paliwa, czyli ropy naftowej, jest trochę na, jakby to powiedzieć, gorszym poziomie. Nie ma tutaj jakichś pobliskich złóż ropy naftowej? Nic? Nul? Zero? Chyba zero. A, tutaj są jeszcze platformy. No to tutaj postawimy właśnie to tak. Mianowicie postawię remizę strażacką. To bym sobie tak rozwinął całkowicie. Tutaj produkcja już pracuje. Przydałoby się zwiększyć produkcję radia i chyba tak też zrobimy, czyli postawimy kolejną tutaj fabrykę sprzętu AGD związaną właśnie z produkcją radia. Jedno złoże się wyczerpało, jest to właśnie złoże związane z ołowiem. W ogóle ja bym chyba jeszcze może jedną kopalnię miedzi gdzieś tutaj postawił. I tutaj też bym nawet ulepszył drogę. A ty w końcu pracujesz czy nie pracujesz? Bo ja tak nie wiem. Ten skład jest pełny, ale nie odbiera. Czyli jakby on wcześniej tutaj odbiera te zboża, tak? Jeśli ja dobrze rozumiem. Brak wieży ciśnienia w okolicy, już to poprawiamy.
Dobrze, czyli to wszystko tutaj ładnie pracuje. Wracając do tematu właśnie tego. To miało być radio. Dokładnie. No i co, na razie chyba to tyle, tak? Więc ja powoli będę kończył ten materiał. Nie wiem, co dalej ze serią. Bo jak widzicie, no co, no jakby to powiedzieć, technologia jest zbugowana. W moim przypadku w ogóle nic się tutaj nie rozwija. Nie wiem dlaczego, jest to trochę smutne, że tak musiało się zakończyć, no ale no niestety jest to gra na wczesnym dostępie. I pewnie to jest po prostu uroki, jak to się mówi, uroki wieku dziecięcego. Więc bugi będą. No dobra, na razie kończymy ten materiał, może jeszcze się pojawią się odcinki, jak nie, to najwyżej zostawię informację, że na razie seria jest zawieszona. No i co? I więc tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli dzisiaj spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.